Cześć, Iska, siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku nietypowo, ponieważ sobie zagramy w ruletkę. To będzie pierwsza seria z tego typu materiału. E, Tam będziemy losowali sobie e, tryb, na którym będziemy grali i zadymiarza, e, który będzie e, właśnie grał na tym trybie. Więc teraz się przeniesiemy na ten, na to wielkie, jakby to powiedzieć, ruletkowe losowanie. No i dobra, już jesteśmy, będziemy sobie kręcili. Mamy tutaj do wylosowania oblężenie, eliminację, rabunek prezentów, zbiory klejnotów, zadymę, solo, duo i nagrodę. Więc na trzy, dwa, jeden sobie zakręcimy. trzy, dwa, jeden i kręcimy, zobaczymy, co nam się wylosuje. Zbiory klejnotów. Ja, ja nie cierpię zbiorów klejnotów. Teraz sobie zakręcimy. Oj, reklama. Zakręcimy, jakim zadymiarzem będziemy grali. Oby jakimś dobrym. Rzadkim, rzadkim, rzadkim! A i bardzo rzadkim będziemy grali. Bardzo rzadki. I teraz bardzo rzadki. Yy, tutaj, dobra. I kręcimy. trzy, dwa, jeden. Zakręciliśmy dość mocno i... Penny. Penny zbiory klejnotów. Więc teraz znów zrobię pauzę i przyjdziemy sobie do zbiorów. No i jestem już w grze. Yy, I to będzie polegało też na tym, że yy, gdy gramy na yy, trzy osobowe gierki, gramy trzy rundki, gdy gramy na duo lub solo lub na eliminację, gramy pięć rundek. Więc dobra, no nie przedłużając sobie, o właśnie jeszcze Penny miałem już pod ręką, więc sobie nią zagramy. dwunasta ranga, no nie jest jakaś wysoka, więc yy, gdy spadnę z pucharkami, nic się nie stanie, bo ja nie umiem strasznie grać w zbiorach klejnotów i jeszcze Penny w dodatku. Ale myślę, że coś tutaj ugramy. Trochę ściszymy. Gramy na y, Mortisa, y, H-Bita oraz y, H-Bita, Mortisa oraz... Boże, kto tam był? Ja nie mogę. Oraz Tika, no Tika.
Dobra, nie wtrafiliśmy go. Oj! Dobry jest ten tik, ponieważ wtrafił nam ta, wtrafił Tarę. Myślę, że dobry jak na tika. E, teraz jego główka nie poleciała e, na jakiegoś z naszych zawodników, tylko poleciała na e, urządzenie e, H-Bita. Bardzo fajna gierka, mi się teraz fajnie gra w ogóle na zbiorach. E, jedna z moich najlepszych chyba rundek, z tego co można tutaj zauważyć. No nie, no i już ci pochwaliłem. Już koniec zabawy. No nie! Dawaj, zabijcie go, zabijcie go! Dobrze, dobrze, dobrze! Bierzcie, bierzcie! Ja! Wszystko bierze H-bitowiec, jest, dobrze! Uciekaj, uciekaj, chłopie. Dobrze i jeszcze raz dobrze. Ja nie mogę, ale fartownie. Strasznie fartownie. Trzy, dwa, jeden. Jest, mamy wygranie, wygraną rundkę. Piękna rundka. Jestem jeszcze gwiazdą gry. Jeszcze fajniej. E, no i dobra, leci... Nie teraz. Lecimy sobie z kolejną rundką. Jak na odcinku mi się dobrze gra na zbiorach klejnotów, jak jeszcze te dwie rundki wygramy, to częściej będę na odcinkach grał po prostu w zbiory klejnotów. Teraz gramy z Emz i H-Bitem. Na H-Bita, Leona oraz Dynamike'a. No nie, ten Leon jest dobry, to jest Stanley Leon. Myślę, że będzie ciężko, ponieważ z Leonem, H-Bitem oraz Dynamike'iem wszystkie jakby możliwe y, ruchy, rzucanie, y, y, wysoki, y, daleki zasięg oraz krótki zasięg. To są trzy dobre połączenia. Dobra, teraz sobie tutaj obijemy. Oj, Leon, Leon! Leon sobie tutaj wychodził. O, tu jest, tu jest, tu jest, dobra. Tu sobie damy to działko. I idzie na Leona, dobra. Dobrze! Zabity Leon, zabity Leon, Leon zabity, Leon zabity. Dobrze. Osiem. Jest, jest, jest! Nie zmarnujcie tego, chłopaki. I dziewczyny. Dobra, bo to jest jeszcze M.
A nie no, w sumie tylko jeden chłopak jest, no reszta zadymiarzy to dziewczyny. Bo Penny to dziewczyna. No i dobra, znów win. E, tym razem nie jestem gwiazdą gry. E, tym razem był ość bit. Więc dobra, lecimy z kolejną rundką i oby to była wygrana rundka. Gramy z Pam i ość bitem na Rose, y, ość bita i Emz, i Emz. Dobra, zabili mnie na początek, ale to jest dopiero rozgrzewka. Pam zabiła y, Ammonię, czyli <clears throat> Emz. Dobra. Widać, że ta Rosa najlepiej chyba gra z wszystkich tutaj. No oczywiście Rosa zawsze jest skuteczna. No ja też lubię grać Rosą. Dobra, tutaj lecimy. Aj. Wszyst- wszystkie e, cztery chyba klejnoty ma Rosa. I ona ma klejnotów? Pięć chyba, tak, pięć. Moim ma jeden, no to Rosa musi mieć pięć. Dobra, ja sobie tutaj skoczę. Jak skoczek. Dobra. Oj, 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 nie, nie yy, weszłem na to. O nie, Rosa jest w innym miejscu. O, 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 jak ją tu zwabię, to będzie gites. O, tu jest, tu jest, tu jest. Prawie ją mamy. No i Emz. Emz jest zabita. Aj nie. Niestety. No niedługo ją zabijemy. Dobrze! Dawaj, dawaj, dawaj! Jest! Czy to będzie kolejny win? To będzie kolejny win! Pam ucieka, to jest kolejny win! Ja nie mogę! Same winy! Na odcinkach są same winy, pamiętajcie. I koniec rozgrywki. Mamy trzeciego wina. Co tu się dzieje? Podwajacze jeszcze. <clears throat> No nie, tylko jeden nam braknie do skrzynki. Ja nie mogę, jeden żeton. No więc co, to by było na tyle dzisiejszego odcinku. Jeśli ten film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. I do zobaczenia do kolejnego odcinku i pa pa!